Pamięci Wiktora Gomulickiego. Ona z twarzą pomarszczoną w żałobnym kirze, albo strojna w błękitne chat wieśniaczych dymy. Jesień poety, młodsza siostra zimy, ma dwie twarze, kolorową i słodką od owoców w sadzie, szarą i smutną, pachnącą cmentarzem. A obie na świat patrzą przez zapłakane okno.
Kolejny czczony dziś przez nas poeta to Dionizy Maliszewski. On nie tylko urodził się w Ostrołęce, ale i był z nią związany przez całe życie. To on był współzałożycielem Grupy Literackiej Naród i jej pierwszym prezesem. Obecnie w Muzeum Kultury Kurpiowskiej można obejrzeć wystawę jemu poświęconą pod tytułem Wpisany w ciszę przemijania. Dionizy Maliszewski spoczął na ostrołęckim cmentarzu parafialnym. Jego wiersz, zatytułowany Groteska, przedstawi nam Aleksandra Węgierska, a poetka Barbara Zakrzewska swój wiersz dedykowany poecie pod tytułem Nieświęty Dionizy.
Ostrogi mi zdarto z bosych pięt. Gdzież uniesień moich pieśń gniewna dławi cisza nagła. 50 lat. I nakłada szarość młodości wieść zgrzebna. Jeszcze w ślepiach chałup widzę błysk złowrogi, gdy krzykiem motorów rozjuszy się droga. Stare polskie wierzby nie wierzą maszynom. Jeszcze baby w gębach mielą plotki trwogę. Samotny błądzę w niepewności biernej jarmarczny kuglarz, który stracił ręce. I do lotu w sposobie swe drewniane skrzydła.
Choć wiem, że spróchniały i nie wzbogacę więcej.
Nieświęty Dionizy. Witraże wychodziły ci najpiękniej. Utkane z żywych gałązek zapraszają. Pulsujące barwy każdego świtu i zmierzchu. Można by obdarować niejedną z katedr, a one dostojnie wędrują po gościńcach i polnych ścieżkach twoich wierszy. Razem z suką, której rozpacz kazała się ostom rozsypać. Nie mogłeś czule nie obcować ze świątkami. Mało kto pijał z nimi jantarowe piwo i zapraszał na urodziny córki. Dla każdej z kapliczek miałeś dobrą nowinę. Cóż, że dane ci było zbyt często widywać czarne niezapominajki po obu stronach chybotliwej tratwy. Trudno o bardziej wierzącego ateistę. Dziękuję.